Cześć, witam serdecznie w odcinku piątym. Dziś na szybko bierzemy na warsztat kolejne podstawowe polecenie, który każdy, kto zaczyna z Linuxem, prędzej czy później spotka. I tutaj oczywiście mam na myśli polecenie ifconfig. No i co to jest to całe ifconfig? No ifconfig jest to skrót od Interface Configuration, czyli nadal popularne narzędzie służące do zarządzania interfejsami sieciowymi w systemach Linux i także oczywiście w naszym Kali Linuxie. Przez lata był standardem praktycznie w każdej dystrybucji, dziś w wielu nowoczesnych systemach, np. Ubuntu 18+, Debian 9+, jest zastępowane przez polecenie IP, ale ifconfig nadal często działa, ale można je też szybko doinstalować przez pakiet net-tools. No dobra, rozgadałem się, po co używać to ifconfig. No ifconfig pozwoli Ci, wiadomo, sprawdzić konfigurację kart sieciowych, czyli adres IP, MACi, maskę podsieci, zobaczyć, które interfejsy są aktywne, czyli up albo down, zobaczyć statystyki interfejsów, możemy też przypisać tymczasowo adres IP do interfejsu, no i tak już wspomniałem też, włączyć lub wyłączyć dany interfejs sieciowy. No i teraz mamy tutaj otwarty terminal, wpisałem już ifconfig, więc sobie dajmy enter. No i proszę, mamy tutaj tak naprawdę dwa interfejsy, ETH0 i low. No i co? ETH0, no to wiadomo, analogicznie jak low są to nazwy interfejsów do naszej karty sieciowej, no w tym przypadku do wirtualnej, bo jest to wszystko to dzieje się na VirtualBoxie. Mamy nazwę inet. Zaraz tutaj na prawo mamy nasz adres IP przypisany do naszego interfejsu. Netmask, czyli nasza maska podsieci. Dalej mamy broadcast, czyli nasz adres tutaj rozgłoszeniowy. Idziemy sobie niżej, ether, czyli adres MAC, czyli normalnie byłby to fizyczny adres karty sieciowej tutaj, ale w naszym przypadku jest to też wirtualny. No i poniżej mamy tutaj już sobie ilość odebranych i wysłanych pakietów. No i co jeszcze? W jednym miejscu, a dokładnie tutaj, mamy informację, czy nasz interfejs działa i czy jest aktywny. Tutaj, że jest aktywny jako up, a running jest tutaj, czyli jako działa. No i dobra, teraz sobie sprawdźmy kilka praktycznych zastosowań. Jeżeli mamy kilka interfejsów sieciowych, a powiedzmy, że interesuje nas konkretny, no to wpisujemy polecenie ifconfig i nazwa interfejsu, czyli eth0. No i jak widzimy, wyświetlił nam się tylko interfejs eth0. A co jeżeli chcemy wyłączyć konkretny interfejs sieciowy? Co wtedy musimy zrobić? No, piszemy polecenie sudo ifconfig. Powiedzmy, chcemy wyłączyć eth0, eth0 down.
Kali, potwierdzamy hasłem, dajemy teraz ifconfig i widzimy, że jest tylko dostępny interfejs low, LO. No i nawet wyskoczyło nam powiadomienie, że zostaliśmy odłączeni z naszej sieci. Co teraz, jeżeli chcielibyśmy włączyć ten interfejs? No to dajemy sobie strzałeczkę w górę, zamieniamy down na up, dajemy teraz ifconfig i widzimy, że interfejs sieciowy wstał. No i to by tak było w dużym skrócie. Sprawa wygląda na banalnie prostą i taka też dokładnie jest. Warto jest wiedzieć, czy na przykład interfejs sieciowy ma przypisany adres IP, no bo jest to naprawdę pierwszy krok w sprawdzaniu, czemu na przykład coś w naszym Kalim nie działa. Mam na myśli coś, co wymaga oczywiście przypisanego adresu IP. No i jeżeli chcesz nauczyć się hackingu od podstaw z wykorzystaniem naszego systemu Kali Linux, czyli systemu dla hakerów i pentesterów, no to wpadnij na moje kursy online na www.ehaker.pl, a gwarantuję, że będziesz zadowolony. To by było na tyle. Pamiętaj o przyciśnięciu subskrypcji i lajka.